Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w dniu kolejnym i słuchajcie, e, nie wiem, dzisiaj jestem tak padnięta, że to po prostu oczy mi się same zamykają. Nie mamy jeszcze siódmej, jest szósta trzydzieści dziewięć. E, ja już od w zasadzie chyba piątej czterdzieści gdzieś wstałam. Od piątej kotka po prostu tak miauczała, tak ujadała. W zasadzie tylko dlatego, żeby przyjść, żeby ją pogłaskać, bo w kuwecie było czysto, jedzenie było w misce, koty spały. Nawet otworzyłam drzwi, czy nie chcę wyjść na zewnątrz, ale nie. Po prostu jest takie ujadanie czasami, że wiecie co. I słuchajcie, skóry, przepraszam. Ja zaczęłam dzień opłat-, od płatków. I są to płatki Be Beauty hydrożelowe, które dostałam w paczce od Agnieszki, którą serdecznie pozdrawiam. I słuchajcie, mamy tutaj piętnastominutową kurację dla lepszych efektów schłodzić w lodówce. Ja też tak zrobiłam wczoraj, już sobie wieczorem włożyłam do lodówki. Wegańskie hydrożelowe płatki pod oczy z marakują, niac, niacyniamidem, nie widzę, dla skóry odwodnionej i matowej. Ekstrakt z marakui zawierający bogactwo witamin i minerałów daje odczucie silnego nawilżenia. Niacynamid pomaga poprawić jędrność, sprężystość. Delikatnie rozjaśnia, poprawia koloryt skóry. Dodatkowo obecna w płatkach kofeina wspomaga redukcję opuchlizny pod oczami. piętnaście trzydzieści minut tutaj pozostałości wmasować, stosować kilka razy w tygodniu. Póki co jest ok, mamy jakieś pięć minut i muszę powiedzieć, że są przyjemne, chociaż powiem Wam, że one były niby schłodzone, ale po całej nocy nie są chyba tak mocno schłodzone jak te z perfekty, które Wam wielokrotnie pokazywałam, w których jestem zakochana. Więc zobaczymy. Chociaż może też dlatego, że wiecie, na dworze jest chłodno. Jakby było cieplej, to pewnie ten efekt byłby zupełnie, zupełnie inny. I tak będę ziewała. Dziś w planach, słuchajcie, zawożę jedną młodą do miasta. W międzyczasie jeszcze muszę podrzucić coś rodzicom, podjechać do Lidla po maczę. Chyba że dzisiaj sobie odpuszczę i pojadę, nie wiem, w piątek. Ale zobaczymy.
Polo jeszcze i w sumie i Dino ewentualnie, bo nie wiem, czy co tam dzisiaj ciekawe jest, ciekawego jest, chociaż nic szczerze powiedziawszy nie potrzebuję. Zerknę tylko, jeżeli coś będzie, to podjadę, jeżeli nie, to nie, ale Polo Market raczej chyba odwiedzę w drodze powrotnej, ale to też się okaże, bo e, może być tak, że po prostu pojadę dopiero właśnie w piątek. Pieczywo mam, wędliny mam, ewentualnie może po drodze właśnie jakiś owoc. Chodzi za mną czereśnia, bo nie było teraz Dino takiej, jaką bym sobie zażyczyła. Była w miarę drobna i też już była reszka. Także tak, ja zabieram się za śniadanie, a no, za śniadanie. To jeszcze szybko, słuchajcie, taka mm, recenzja odnośnie płatków. Myślałam, że mi gdzieś zaginęły. Odnośnie płatków Be Beauty. Szczerze powiedziawszy, jestem bardzo zaskoczona, bo ja chyba z Be Beauty płatków nie miałam. Nie kojarzę, może kiedyś miałam, ale już długi, długi czas nie kupowałam. Z reguły jak brałam jakieś płatki, to brałam właśnie w Rossmannie, ale jestem pozytywnie zaskoczona. Chociaż nie ukrywam, że dalej chce mi się spać, pomimo tego, że trzymam dwadzieścia minut płatki, to dalej chce mi się spać, ale bardzo fajnie, jak gdyby, wiecie, i schłodzona, i nawilżona jest skóra pod oczami, także myślę, że spełniły swoje zadanie i teraz mogę już brać się za śniadanie. To ja, moi drodzy, przechodzę z holem. Mam jakieś siedem minut, dopóki mi się jajka nie ugotują, czyli e, tak. Dobrze, i zaczynamy, słuchaj, jest dzisiaj, e, słuchajcie, <laughs> dzisiaj jest Lidl i Aldi. Z Lidla matcha, już myślałam, że nie ma. Z Lidla ryż, bo będę potrzebowała do sałatki, ale w sumie jeden woreczek, no ale wiadomo, są cztery pakowane, więc wzięłam. Do tego jakieś płatki. Nigdy nie miałam. To są te Pilaten, której firmy, firmę znam, więc myślę, że będą ok. Do tego z Lidla, słuchajcie, Cheetosy, bo wczoraj się tamte już skończyły. Ale nie wiem, czy jadłyśmy te o smaku zapiekanki z serem. Będzie do filmu, bo zostało nam jeszcze jakieś pięćdziesiąt minut e, zabójstwa w Orient Expressie. E, oglądamy z Natalią na Netflixie. Słuchajcie, tego nie jadłam wieki. To jest po prostu... No nie, no z dziesięć lat dobre nie jadłam, jak nie lepiej. Agrest. Wzięłam troszkę na posmakowanie tego agrestu, naprawdę wzięłam, słuchajcie, niewiele. Ciekawe, gdzie mam paragon z tego, z Lidla, słuchajcie.
Nie no, powiem Wam, że to jest po prostu hit. Eee, leży przede mną paragon z Lidla i oczywiście, nie wiem, jakoś taki dziwny był ten paragon. Dopiero spojrzałam, że z tyłu jest Lidl. Także tego agrestu, słuchajcie, wzięłam dokładnie szesnaście deko i on był po szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, zapłaciłam dwa siedemdziesiąt dziewięć. Wzięłam po prostu na posmakowanie, bo naprawdę wieki, wieki nie jadłam. Do tego wzięłam malinowego pomidora w Lidlu. Tutaj wzięłam napój herbaciany z ekstraktem zielonej herbaty i miodem. Dose. Nie wiem, na posmakowanie już chyba mi następny kod wychodzi. Kukurydzę. Jedną mam od mamy, więc sobie dorzucę jeszcze do jednej sałatki. Ryneczek Lidla, wiadomo, porzeczka. Maliny razy dwa. Słuchajcie, do tego ziemniaki, bo już nie mam. I w Lidlu jeszcze wzięłam karmę. Tak, to było w Lidlu i w Lidlu, słuchajcie, wydałam na to wszystko siedemdziesiąt trzy złote osiemnaście groszy. To jest z Lidla. I jeszcze byłam w Aldim. W Aldim, słuchajcie, tak, bułka paryska, do tego frankfurterki, do tego mleko bez laktozy, do tego na przetestowanie falafel. I tak sobie myślałam, bo to jest na bazie ciecierzycy z warzywami i przyprawami. I tak sobie pomyślałam, że tego falafela dodam do tego makaronu, który dzisiaj będę robiła. I co jeszcze z Aldiego mam? I z Aldiego jeszcze do przetestowania, słuchajcie, będzie coś takiego. Jest to popcorn Sweet Chili Cheese, ziarna kukurydzy. Także kukurydzę taką zobaczymy, będziemy testować. I to wszystko, miałam wrażenie, że tych zakupów było znacznie, znacznie więcej, a w Aldim zapłaciłam pięćdziesiąt złotych i czternaście groszy, więc no, no fakt faktem. A, i jeszcze jedno. Coś mi podpa- Coś mi podpadło właśnie, że tyle zapłaciłam, a niewiele było. I jeszcze kupiłam S P F pięćdziesiąt. Krem ochrony do twarzy, wysoka ochrona, tu jest napisane, pomaga zapobiegać przebarwieniom, lekko konsystencja, lek-, wysoko odporny. Słuchajcie, tutaj było jeszcze napisane, że pomaga, zapobiega, pomaga zapobiegać zmarszczkom, także zobaczymy. No nie jest duży, pięćdziesiąt mililitrów. Zobaczymy, czy się sprawdzi, czy nie. On był po szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jakby ktoś pytał. No, także ja zabieram się za śniadanie dla Natalii, sobie coś jeszcze przygotuję i wracamy do oglądania filmu. To ja, moi drodzy, bawię się już w pakowanie banknotów. Szczerze powiedziawszy, Nie wiem, jak to ma e, być wsadzone do tego kartonika. Udało mi się go tylko póki co złożyć. E, tutaj mamy takie woreczki foliowe. Nie wiem dokładnie, ile ich jest, ale z tego, co moja mama liczyła, jest ich o wiele więcej niż osiemnaście. Do tego taki torcik i tutaj takie naklejeczki. Podejrzewam, że to gdzieś tu trzeba przykleić i się będzie wyciągało. Nie wiem jeszcze, jak to gdzieś jakoś rozkminie, słuchajcie, to, to Wam to pokażę po prostu, bo szczerze powiedziawszy, naprawdę nie mam pojęcia, jak to zrobić. Nie wiem, czy to, co już przykleiłam, zaraz Wam pokażę, czy to, co przykleiłam, to tak powinno być, czy też nie. Nie wiem. Okaże się, słuchajcie, w, w praniu tak naprawdę. Nie udało mi się, nie udało mi się dostać, miałam iść do banku, wiecie, wyjąć sobie kasiorkę, żeby taka była świeżutka, że tak powiem. Zależało mi na takich ładniejszych nominałach. Większość jest taka, mam tylko kilka takich, wiesz, wiecie, gorszych nominałów, więc no zobaczymy, jak to naprawdę wyjdzie. Jestem ciekawa. Chyba wszystkie prezenty, które miałam, już spakowałam. Jeszcze tylko zostanie mi, ale to już muszę sama napisać w kopercie voucher właśnie do Rosma, do Empiku i do na strzelnicę, ponieważ byłam wczoraj w galerii, ale moje dziecko nie odstępowało mnie, słuchajcie, na krok. Nie odstępowało mnie na krok i niestety, no, nie dało rady, żebym weszła do Empiku, wzięła e, tą kartę podarunkową i sobie z niego po prostu wyszła. Mm, także zrobię to jakoś sama, nie wiem, może mi się uda jeszcze dzisiaj to zrobić, no bo na pewno nie uda mi się już jechać i tego kupić. Mm, że powiem Wam, jestem, jestem bardzo, bardzo ciekawa, najbardziej właśnie jestem ciekawa tego tortu, jak to, jak to się będzie wyciągało. I na setki, i na dwusetki, słuchajcie, wchodzi bez problemu, także jest tutaj jeszcze taki zapasik. Myślę, że fajna sprawa. Jeszcze trochę mi zostało. Ale to można, słuchajcie, do innych rzeczy wykorzystać. No szczerze, ja jestem... Y, może być hałas, bo e, może być hałas, ponieważ mam okno otwarte, mam tak duszno w pokoju na górze. Musiałam iść się schować i pakować wszystko, żeby Natalia nie widziała. E, mam nadzieję, że mnie też nie, nie słyszy, słuchajcie. Mm. Także co? Ja zabieram się teraz za resztę, klejenie i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Trzymajcie kciuki. Słuchajcie, coś mi się chyba udało zrobić. Nie przykleiłam tego tak, jak powinno chyba być, ale liczę na to, że będzie można wyciągać banknoty. Odwrotnie chyba stroną zrobiłam, ale już nie chcę tego zmieniać, żeby wiecie, w środku już tych banknotów nie poniszczyć, no bo musiałabym wszystkie teraz wyciągnąć, a, a nie chcę tego robić, także torcik prezentuje się tak i powiem Wam, że to jest fajna sprawa, bo to nie jest dedykowane, jak widzicie, tylko na osiemnastkę, że wiecie, czy dwudziestka, czy trzydziestka i tak dalej, tylko jest wszystkiego najlepszego i jak to się wyjmie, można jeszcze użyć. Wystarczą takie, wiecie, torebeczki, trochę taśmy takiej dwustronnej i można bez problemu coś takiego zrobić. Tu już mam, słuchajcie, spakowane i chyba w taką torbę wsadzę, jeżeli mi się uda, bo nie wiem. Także trzymajcie kciuki, tu jest moje pobojowisko. E, także lekko nie było, łatwo nie było. Powiem Wam, że jestem padnięta, szczerze powiedziawszy, ponieważ no, na podłodze średnio się robi i w momencie, kiedy pakowałam te wszystkie prezenty, to muszę Wam powiedzieć, że przypomniało mi się, jak pakowałam wszystko na, do kalendarza adwentowego, jak klęczałam na kolanach dwie godziny czy trzy godziny i po prostu ledwo co mogłam chodzić, a jeszcze żeby było śmieszniej bądź nie, to od wczoraj coś mi wlazło w odcinek lędźwiowy i chodzę w pół zgięciu po prostu. Czasami jest lepiej, czasami jest po prostu gorzej, że chodzę jak taka babinka, wiecie, o lasce. E, także no, mm, postaram się jeszcze dzisiaj napompować balony. Popakuję to wszystko do torby i zaraz zmykam właśnie zrobić sobie jakieś, bo tu już mamy jedenastą trzydzieści, no dobrą ponad, ponad godzinę pakowałam wszystko. E, także coś do zjedzenia i kończymy morderstwo w Orient Expressie. Pozostało nam pięćdziesiąt minut. To tak, moi drodzy. Ja przychodzę do Was z testem popcornu serowego słodkiego chili. A szczerze powiedziawszy, jestem ciekawa, jak to w ogóle będzie smakowało. Drugie, gdzie ma troszeczkę więcej tej przyprawy żółtej. I muszę powiedzieć tak, tam gdzie jest dużo tej przyprawy serowej, mocno serowe, bardzo przebija. Gdzie jest jaśniejsze i mało tej przyprawy serowej, jest bardzo wyczuwalne słodkie chili. Jeżeli miałabym kupić drugi raz, nie kupiłabym drugi raz. Wzięłam do testu i na tym się kończy.
Także ja osobiście powiem Wam, że nie są to moje smaki, jednak zwykły, tradycyjny, solony popcorn dla mnie najlepszy. Tutaj mówię, weźmiesz jednego, jeden popcorn, przebija mocno serowy, weźmiesz drugi, przebija mocno mm, chili, a trzeciego nie przebija nic, ani sera, ani chili. Więc takie wiecie, na chybił trafił dla mnie, więc drugi raz na pewno bym tego nie kupiła. A jeżeli, słuchajcie, chodzi o agrest, ja sobie <laughs> przełożyłam do pojemniczka. Agrest, słuchajcie, jest po prostu the best. Ja mówię, no z dziesięć lat dobre nie jadłam agrestu. Ja specjalnie będąc w Lidlu, jak wybierałam agrest, wzięłam jeden taki ciemniejszy, drugi taki zielony. I muszę Wam powiedzieć, że ja jestem po prostu pod wrażeniem. Ktoś powie, je agrest jest pod wrażeniem, ale naprawdę jak to był, wiecie, taki powiedzmy smak dzieciństwa i przez dłuższy czas czegoś nie jedliście, to człowiek się po prostu czymś takim zachwyca. Idealny. Słuchajcie. Także tak, słuchajcie. To byłoby na tyle. Jeżeli chodzi o napoje, które dzisiaj pokazałam Wam tą zieloną herbatę i jeszcze jeden mam napój, prawdopodobnie będziemy testować go jutro, bo dzisiaj już, chyba że jeszcze dzisiaj, ale pójdzie w jutrzejszym filmiku, bo szczerze nie chcę otwierać, żeby wiecie, to stało i tak dalej. Także ja, kochani, dziękuję Wam w dniu dzisiejszym. Oczywiście paragony zostały odłożone i zobaczymy. W sobotę to chyba raczej nie będziemy robić zakupów, chyba że, bo to też od, od kilku rzeczy będzie zależało. E, także jeszcze muszę warzywka kupić jakieś do sałatki. Hmm, wędlinę, ale to już chyba w piątek też sobie ogarnę co nieco, słuchajcie. Także myślę, że no jeden raz na pewno jeszcze jakieś zakupy będą, być może dwa razy. Zobaczymy, więc jestem bardzo ciekawa w niedzielę, jak będę robiła kolejne podsumowanie, jak to będzie wyglądało, chociaż tak jak ja powiedziałam na samym początku, tydzień tygodniowy nigdy nie jest równo, nie jest równy, ponieważ w jednym tygodniu powiedzmy jesteśmy mniej w domu, więc też mniej jemy na przykład wędlin czy czegoś na obiad i tak dalej. W drugim tygodniu jesteśmy codziennie we czwórkę i tego jedzenia też idzie troszeczkę więcej. Więc tak jak mówię, u nas no, tydzień tygodniowy nie jest równy, ale dla Was sprawdzę właśnie dwa tygodnie, jak one mniej więcej yy, mają się w stosunku do siebie. Także jestem też strasznie tego ciekawa. Także moi drodzy, ja życzę Wam wszystkiego dobrego.
A my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.